koniec pieśni, to koniec. Oni przerobią nas na kiełbasę! Dobra, panowie, dorwać ich. Co ty się nie myjesz? Koledzy, proponuję uczcić nas minutą ciszy. Albo dwiema. Dobry byłem, taki, taki mocno wczuty, nie? Się gra w serialach, się ma warsztat. Wiesz, jak jest, nie? Ta. Warsztat to ty masz, ale chyba tkacki raczej. A co na to specjalista? Dla mnie twój występ trącił wioską. Boli udam. Słyszałeś tego pastucha? Słyszałeś go? Stary? Spokój. Nie no, trzymaj mnie oborącz! Zagrałem stańsko. Uważaj, buraku, już szykuję na ciebie ekipę! Wjedziemy ci na chatę i wniesiemy rdę w Właśnie spadło mi pralka. No no, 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 no. No, no, no. Proszę go ignorować. Trzymaj mnie, trzymaj, trzymaj mocno mnie, bo jak złapię tego, sorra. <suszy> <suszy> I po co strzelać ozorem? Zobaczcie w kinach. Antonio Banderas przedstawia Ryś Ryszard Kret Krecik Krysia Rysia Koza Beata Leon Kameleon w największej przygodzie tego lata dla całej rodziny! Poznajcie nowego króla dżungli! Wow. Ryś i spółka, czyli zwierzaki kontratakują! Ty, a może by go tak młotkiem? Zlituj się! Wkrótce w kinach!